Byliście Państwo zmuszeni zapłacić V A T od wewnątrzwspólnotowego nabycia towarów lub importu usług przed skorzystaniem z prawa do odliczenia, czyli w tak zwanym szyku rozwartym? Do dziewiątego czerwca macie Państwo możliwość wnioskowania o zwrot nadpłaty w najbardziej korzystnym scenariuszu. Dzień dobry, Wiktoria Ujma, Tax Controversy E Y. Aktualnie, składając odpowiedni wniosek, macie Państwo szansę na odzyskanie odsetek zapłaconych ze względu na stosowanie szyku rozwartego w V A T, uzyskanie oprocentowania liczonego od zapłaty korygowanego podatku naliczonego, a także wznowienie postępowań podatkowych do dziesiątego czerwca oraz sądowo-administracyjnych do dziesiątego sierpnia w tym zakresie. Nawet jeżeli skorygowaliście Państwo rozliczenie po kontroli celno-skarbowej, to dzisiaj zyskujecie Państwo szansę, aby to zmienić. Na mocy opublikowanego dziesiątego maja wyroku Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej uznano za niezgodne z przepisami unijnymi uregulowania krajowe, które na zasadzie automatyzmu przewidują rozliczenie kwoty V A T należnego oraz tej samej kwoty V A T naliczonego związanych z tą samą transakcją w różnych okresach rozliczeniowych, niezależnie od okoliczności sprawy, istnienia dobrej wiary podatnika, czy też przyczyn opóźnienia w złożeniu deklaracji V A T. Trybunał uznał, że uregulowania takie są niezgodne z zasadą neutralności V A T, która nie pozwala na obarczanie podatnika ciężarem V A T, zwłaszcza gdy korekta pozostaje neutralna z perspektywy wpływów do budżetu państwa. Obecnie macie Państwo możliwość złożenia odpowiedniego wniosku nadpłatowego oraz wniosku o wznowienie postępowań podatkowych lub sądowo-administracyjnych, w czym chętnie Państwa wspomożemy na podstawie posiadanego przez nas doświadczenia. Jeżeli stosowaliście Państwo szyk rozwarty, aktualna korzyść podatkowa może znacznie przekraczać wartość zapłaconych historycznie odsetek od zaległości podatkowych. Chcecie Państwo wiedzieć, jak to zrobić? Skontaktujcie się ze mną.